Już za chwilę moim gościem będzie Margaret. Zapraszam.
Vox F M w rytmie hitów. Marek Sierocki prezentuje.
W tym tygodniu moim gościem jest Margaret. Witam cię serdecznie.
Cześć.
Nasze spotkania zaczniemy od piosenki, od której ty zaczęłaś swoją karierę, czyli Thank You Very Much.
Hmm?
Jeżeli dobrze policzyłem, to było to sześć lat temu, siedem lat temu już.
Siedem lat temu. Mhm.
A fajnie było zacząć taką piosenką, która od razu narobiła sporo szumu. Przede wszystkim jako utwór, bo stała się przebojem, ale też teledysk sprawił, że zaczęło być o tobie głośno.
Tak. Ja w ogóle bardzo lubię y, wspominać ten czas i lubię wracać do tego czasu. Faktycznie muzycznie się trochę pozmieniało i, i, i w różne inne kierunki mnie pociągnęło. Natomiast cieszę się, że ten pierwszy mój utwór, który jest, jest, jest znany, jest taki mój pierwszy, pierwszy, to też taki utwór trochę dziękczynny. <laughs> Że jednak, że jednak jestem wdzięczna, bo jestem.
Trochę dziękczynny.
Yy, I, i, i sobie, i, i ludziom, i, i losowi, jakby to jest cały taki zlepek.
Przypomnij, jak to wszystko się zaczęło w twoim przypadku ze śpiewaniem?
E, ze śpiewaniem zaczęło się jak zwykle, e, czyli, czyli po prostu bardzo się wydzierałam, jak byłam dzieciakiem, e, na wszystkich możliwych, przy, przy, przy każdej możliwej okazji. E, później poszłam do szkoły muzycznej, później zaczęłam śpiewać. E, oczywiście czasy licealne, czyli jakieś pierwsze zespoły e, rockowe, elektryczne. Pamiętam, że nawet zahaczyłam o poezję śpiewaną. E, później przeniosłam się tutaj do Warszawy, no i, no i, no i jakoś tam to się potoczyło, jakoś poszło.
Jakoś poszło. I ta piosenka Thank You Very Much sporo namieszała, uczyniła z ciebie, no można powiedzieć, od razu gwiazdę. Błyskawicznie stałaś się rozpoznawalną artystką i mającą grono zagorzałych fanów i fanek.
Tak, tak.
To też jest ważne w życiu młodego artysty, żeby znaleźć odbiorców do swojej muzyki. I to takich, którzy wiernie czekają na każdą kolejną piosenkę i śledzą twoje losy.
Tak. E, I faktycznie, tak jak powiedziałeś, to się szybko dość wszystko wydarzyło.
No dziś w dobie internetu, no siedem lat temu może ten internet trochę jeszcze był wolniejszy, ale nie bardzo.
E, po prostu... Ale nie, no siedem lat temu też, też hulał.
Też hulał.
Marek Sierocki prezentuje.
Premiera twojej nowej płyty.
<laughs> Tak.
Jesteś zadowolona z tego, co udało się nagrać?
Jestem bardzo dumna, no.
To również płyta w Szwecji produkowana, tym razem już w Polsce.
Nie. To, to płyta przede wszystkim w całości w języku polskim. Mój pierwszy krążek po polsku tak naprawdę. Wyprodukowana, nagrana tylko w Polsce. W sensie byliśmy też na Cyprze na przykład, żeby, żeby po prostu przewietrzyć głowę i, i zrobiliśmy sobie tam taki music camp. Ale, ale po polsku, z polskimi y, twórcami. Nigdy y, nie przeżywałam jeszcze tak wydania albumu, bo to też album wyjątkowy, przede, przede wszystkim po polsku, więc w końcu będę zrozumiana. E, natomiast y, <laughs>
Nie, no myślę, że po angielsku, szczególnie to młode, młode pokolenie rozumiecie doskonale.
E, no tak, ale myślę, że jednak e, dla mnie samej też śpiewanie po polsku i, i te każde słowo e, i śpiewa się inaczej. W sensie to też jest opowieść o moim życiu, to też jest...
No wiesz, język polski jest językiem spółgłoskowym, gdzie dużo takich syczących, zobacz jak rozmawiamy, s, czy, sz, takich głosek jest.
Hmm?
Język angielski dominują samogłoski, czyli nie ma tego syczenia i zdecydowanie łatwiej się śpiewa po angielsku.
Tak, ale bardziej... E, no to, to akurat bym też tutaj dyskutowała, bo można po prostu śpiewać po angielsku, ale źle śpiewać po angielsku i tego też się nie da słuchać, więc...
Tak? Oczywiście.
E, ale, ale w tym języku polskim chodzi mi o to, że, że ten album w ogóle jest taki bardzo, taki bardzo mój, w sensie taki o mnie i takim jest trochę zaproszeniem do mnie do domu, e, bo jest bardzo emocjonalny, jest, ja, ja, ja tam ani, ani nie chcę przepraszać nikogo za nic, ale też mówię po prostu jak jest i, i mówię o tym, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Trochę się denerwuję, jestem, jestem cała paleta różnych emocji e, i dlatego to jest dla mnie tak, tak ważne, bo, bo jednak te, te, te słowa i te emocje po polsku w moim ojczystym języku inaczej się wykonuje.
Hmm?
Jest to cięższe, bliższe.
Ale wiesz co, jeszcze chciałbym wrócić do tych rzeczy, które śpiewasz po angielsku. Yy, pewnego razu w Barcelonie spotkałem jednego z moich kolegów hiszpańskich D J-ów, którzy grają w naprawdę w najlepszych klubach w Europie.
Mhm.
No i zapytali się mnie o ciebie. To było przy okazji utworu Wasted, który gdzieś tam grali i, i to się podobało.
O.
No i opowiedziałem im historię o młodej, fajnej dziewczynie z Polski. Byli zauroczeni, bo gdzieś dotarło do nich, że, że dziewczyna, która śpiewa tę piosenkę, to jest Polska, to jest Polka. To jest chyba fajne uczucie, kiedy dowiadujesz się, że grają twój utwór w stacjach radiowych, na przykład we Włoszech, w Europie. Fajne.
Tak, i to się też, to, to, jest, to są zawsze miłe momenty i też jest tych momentów wiele, w sensie ostatnio moi przyjaciele byli na wycieczce w Wietnamie i też podczas jakiejś wycieczki e, jakaś, jakaś Japonka słuchała piosenki Cool Me Down, no i oni po prostu w tej ekstazie, że o Boże, to Gosia! I ona taka zdezorientowana, że co wy do mnie mówicie?
Hmm.
<laughs> Więc to są miłe momenty.
Gaia Hornby, taki tytuł.
Tak.
Wytłumacz ten tytuł.
Gaia Hornby to moje alter ego, e, którym chowałam się tak naprawdę za Margaret, w sensie e, jak za-, zaczęłam być już taka bardzo znana i rozpoznawalna, to, to ten pseudonim pomógł mi w wielu sytuacjach po prostu być anonimową. Em, później moi przyjaciele zaczęli mnie tak nazywać, e, i, i się po prostu okazało, że, że ta Gaja też tworzy i, i że jest taką szaloną artystką, dziwną. <laughs> e, więc, y, więc pomyślałam sobie, że, że, że chcę zrobić taki projekt. I faktycznie muzycznie już troszkę inaczej, dojrzalej i, i te wszystkie słowa, które tam wypowiadam, są takie totalnie z głębi serca.
Życzę ci, żeby ten krążek szybko stał się platynowy, szybko zdobył popularność. Dziękuję ci za wizytę w tym tygodniu w studiu.
Dziękuję.